Zły człowiek, jest możliwość dania ci w pysk na I M-ie. Znieważyłeś mnie w jednej z naszych wspólnych gier, więc chciałbym, żebyśmy to załatwili. Jako mężczyźni, krótka piłka.
Nie biję piętnastolatków. Jak bardzo uwielbiam ściek, w którym jestem? W skali od zera do Tadeusz Norek, Karol, Karol Krawczyk. Myślę, że mniej więcej tak. A jak po wszystkim... Ty kurwo kupo gówna. Zalogował mi dżunglę śmieć. Ja dostałem dżunglę od typa. Typ z dobrego serduszka się ze mną zamienił, a ten gość wszedł nam w paradę i on sobie piknął dżunglę? Bo tak, i spierdalaj na mida. Co za kurwa jebany najgorszy śmietnik z Low Diamondu. Oby ci kurwo komputer wybuchł i rozpierdolił się na części. Dobra, nie wiem, czy miałem grać w ogóle na tym midzie. Co się stało? Zobaczmy, jak to się stało. Giepek kompletnie zero wizji. Przypominam, gracz na poziomie diamentu. Kompletnie zero wizji, nie wie, gdzie jest przeciwnik, na mapie widoczny jest tylko i wyłącznie botlane i wie, nie wie, gdzie jest Ahri, nie wie, gdzie jest Lee Sin. Lee Sin mu wychodzi na plecy, Giepek sobie bije creepki. Dostaje kopa, autoatak w Lee Sina, no, movement, to typ, movement typowego intingu. Typowego intingu już tutaj, ale spokojnie, będzie tego więcej, jeżeli dla kogoś to nie jest wystarczająco. Spójrzmy sobie na kolejny. No typ po prostu już mu było obojętne, czy on wygra tą grę, czy przegra, po prostu szedł do przodu midem. To jest już int. Więc nie dyskutujcie ze mną i nie pierdolcie mi, że Giepek nie intował, jak jesteście w jakimś kurwa silverze i nie widzicie gierki na oczy. Bo nie wiem, bo patrzcie sobie, nie wiem, na pff, minimapę, kolorki, nie wiem. Bo typ, który mówi, że ten typ nie intował, jest dla mnie po prostu kurwa brązem. Typ w chuj intował. I dostał zasłużonego raporta, mam nadzieję również dostanie zasłużonego bana. Typ typowo zintował. Ty kurwo kupo gówna. Zalogował mi dżunglę śmieć. Ja dostałem dżunglę od typa. Typ z dobrego serduszka się ze mną zamienił, a ten gość wszedł nam w paradę i on sobie piknął dżunglę? Bo tak, i spierdalaj na mida. Co za kurwa jebany najgorszy śmietnik z Low Diamondu. Oby ci kurwo komputer wybuchł i rozpierdolił się na części.
Dobra, nie wiem, czy miałem grać w ogóle na tym midzie.
No kurwa, to jest...
Nie da się do niej dojść. Nie da się do niej dojść.
Nie da się zabić tej... No za mocna jest, no nie wiem, jest niewidzialna, kurwa, bije, na dwa hity zabija cię i...
Draven nawet ulti nie odpalił. Kurwa, co za ścierwo jebany A D carry. Stary, on dzisiaj chyba trzy gry przegrałem przez to, że mam takie kurwa gówna na A D carry.
Dobry był kol, kurwa, właśnie dobra była ta wbita. Tylko że kurwa Wayne się nie da zabić.
Draven nawet teamem zawsze ci wyjdzie gdzieś z dupy. Zawsze nieśmiertelny. Kurwa, chciałem temu trashowi jebanemu zgankować. To się nie dało, bo kurwa puszował śmietnik. I teraz będzie kurwa do mnie otwierał jebany kurwa pies pysk. Ty kurwo. Mi też flejmicie, kiedy trafiacie na takie gówna. No Giepek, dawaj, robimy playsa życia, ja i ty. A, poszedłeś na wrejty. Nie wiem, to super, bardzo miłe z twojej strony, że robisz kurwa wrejty! Traszu. Nie czaję, czemu ten typ poszedł na wrejty? Miałem ulti, mogliśmy zabić Lee Sina z gargożeniem shutdowna. I teraz się jeszcze wali. Dobra, powiem tak. Go, kurwa, pasjans. Poważnie, mam sobie ochotę pograć pasjansa. Wbiłem go w twoją klatkę. Wyklikasz tą Lux. Nie! Ten kurwa idiota nacisnął Q zamiast ją bić z autoataków z tym pierdolonym redem. No powiedzcie mi, że to nie jest ściek na A D carry. Kurwa, ja bym wiedział, jak to zagrać, stary. Nie grając A D carry.
Kurwa, no zabij kogo tą Caitlyn.
No zabij tą Lux, kurwa, co za typ! Jaki on jest kurwa mierny. Dobrze, ta Janna coś gra, bo naprawdę. Jaki ten typ jest kurwa... Ale wiesz, co jest najlepsze? Że on teraz przeżył na dwudziestu H P i mówi sobie: